Kolejna informacja. Smutna wiadomość dla gminy Stary Sącz. Zmarła wieloletnia dyrektor szkoły podstawowej w Moszczenicy Niżinnej, Barbara Baziak, 60-letnia wybitna pedagog, organizator i gospodarz. W lipcu tego roku decyzją Starosądeckiej Rady została odznaczona odznaką honorową Starego Sącza. Bez reszty oddana szkole i swoim uczniom, wychowawczyni wielu pokoleń młodzieży, dbająca w najmniejszym szczególe o szkołę jako całość. Przyczyny śmierci jak na razie nie są znane i nie podane do publicznej wiadomości. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.